Jest 13 października, piątek. Znowu jestem na skrzyżowaniu Kopernika i Łomżyńskiej. Tym razem dojechałem tutaj od strony składowej. Wczoraj nagrałem malutkiego shorta i wrzuciłem do sieci, ale była to tylko zapowiedź tego, co chcę pokazać dzisiaj. Ten wczorajszy fragment wyglądał bardzo pięknie, pasy pomalowane. Niestety dalej już tak pięknie nie było. Jedziemy w tej chwili zobaczyć, jak wygląda pozostała część Łomżyńskiej i Bohaterów Monte Cassino. Myślę, że po drodze również zahaczymy o dworzec kolejowy, a przynajmniej jego część. Nie muszę zsiadać, dlatego że jest tutaj przejazd rowerowy. Jest on już oznakowany. Tutaj w zasadzie bez zmian. Ten fragment pokazywałem wczoraj, ale zobaczymy, co dalej. Pasy już tutaj się kończą. Tutaj kończy się nawierzchnia na drodze rowerowej. No widać, że niewiele tutaj brakuje, ale jeszcze. Może będzie tu parking. Tak wygląda skrzyżowanie, prawie gotowe. Jest to w tej chwili normalne rondo, tyle tylko, że niektórzy kierowcy tego nie rozumieją. Jest jeszcze dość wcześnie, godzina 14, także tłoku nie ma. Tam widać, jak autobus wjeżdża, powiedzmy, na pętlę.
Widok z tego miejsca tłumaczy wszystko, co się tutaj dzieje. Przed nami peron pierwszy i drugi, które częściowo obsługują ruch pociągów. Tutaj mamy peron czwarty, a pomiędzy tymi torami i peronami trwa budowa, trwa dokończanie tego, co zostało wcześniej zaczęte. Tutaj mamy po prawej wyjście z tunelu, ale oczywiście buduje się dopiero w tej chwili połączenie z tamtą drugą częścią tunelu. To samo przy tunelu, który będzie na przedłużeniu ulicy Świętego Rocha. Tutaj mamy wejście do tego tunelu, tego powiedzmy głównego tunelu miejskiego. Tutaj jest platforma, którą będzie się wychodziło. No i widzimy już zamontowany fragment zadaszenia, przynajmniej szkielet tego zadaszenia. Tak jak już pokazywałem wcześniej, tędy odbywa się cały ruch pieszy pomiędzy dwiema stronami torów, czyli pomiędzy dworcem autobusowym a dworcem kolejowym. A tutaj, o właśnie, stanąłem dokładnie na przedłużeniu ulicy Świętego Rocha. I po prawej stronie mamy drugie wyjście z tunelu, drugą pochylnię, którą mam nadzieję za jakiś czas wjadę rowerem do tego tunelu i przejadę na ulicę Kolejową. Kiedyś ktoś pytał się o parkingi, no z tego co zauważyłem z tej strony <laughs> jest tutaj kilka miejsc, prawdopodobnie będą one tylko po to, żeby wysadzić podróżnego.
Tak to wygląda od strony ulicy Świętego Rocha. No i jeszcze wracam, żeby pokazać ten fragment Bohaterów Monte Cassino. Cieszy to, że będzie tutaj chociaż fragment drogi rowerowej. Na razie jednak nie da się tędy pojechać, dlatego prowadzę chodnikiem. A właściwie mógłbym jechać już jezdnią i chyba tak zrobię.